Czytamy go. Żeby plusa załapać zaraz. Cześć, witajcie! Jakoś pewnie nie będzie powalająco, bo nie dość, że nagrywam telefonem, to tylną kamerką i specjalnie stoję przed lustrem, żeby widzieć, czy w ogóle wycelowałam z siebie, także witajcie. <laughs> Jak zawsze w formie. E, zaczynam dzisiaj siedemdziesiąt pięć dni challenge'u w wersji hard. E, nie wiem, dlaczego ja sobie to robię, ale tyle się TikToków naoglądałam, że stwierdziłam, że no muszę też spróbować, no bo przecież no ja już się miałam odchudzać. I, i przyszły święta. <laughs> Jak można w święta nie zjeść pierożka, makowczyka i tak dalej? No jest to grzech ciężki zresztą jest bardzo. No i w ogóle <laughs> wracam z challenge'em, żeby schudnąć i trochę się ogarnąć generalnie. Także zapraszam Was serdecznie. Dzisiaj taki trochę dłuższy film ze wstępem. Moim challenge'em jest to, żeby codziennie na TikToka wrzucać Wam podsumowanie dnia z tego challenge'u, także zapraszam Was na TikToka, macie nazwy w opisie. I wrzucać takie podsumowanie trochę na YouTube'a właśnie, także to będzie ciężkie wyzwanie dla mnie, bo widzicie, jak ja wrzucam film. No czasami idzie dobrze, czasami średnio, ale no będę się starać, żeby było git. Trzymajcie kciuki. Także yy, spodziewajcie się większej ilości trochę filmów. Zapewne nie będą jakieś mocno długie, ale no wiecie, trzeba się jakoś tak wspierać w tym challenge'u. Także od razu mówię, zachęcam Was do tego, żebyście dołączyli do mnie w tym challenge'u. Zacznijcie sobie razem ze mną lub tam dzień później, ale zacznijcie, zróbcie to dla siebie, żeby po prostu być zdrowym, ogarniętym, jakby wiecie, no same plusy są takich challenge, nie? No, trzeba się zmobilizować. Człowiek zazwyczaj ma problem ze zmobilizowaniem się. Jak już się człowiek zmobilizuje, to już jakoś w miarę idzie. Także to, to, to ja po prostu daję Wam znaka, żebyście się zmobilizowali i razem ze mną Się ruszyli z kanapy i ogólnie jakby wiecie, zaczęli zwracać uwagę na rzeczy, może których po prostu nie zwracaliście uwagę. Takie, wiecie, zwykłe, przyziemne rzeczy. Czy właśnie przerwało mi się nagrywanie? Nie wiem, ale mam słabą <laughs> baterię w telefonie. Jakby dzisiaj wszystkie znaki na niebie wskazują na to, że powinnam już się przymknąć, ale nieważne. Także tak, ja już jakby kończę, powiedzmy, że dzisiejszy dzień, bo już jest dosyć późno, zresztą nagrywam ze swojego starego pokoju. Jak ktoś jest długo ze mną na YouTubach, to pewnie poznaje, bo przyjechałam odwiedzić Bogusia Koteczka i przyjechałam też na bieżnię, bo moi rodzice właśnie ją posiadają, także i tak musiałam tu przyjechać, także od razu sobie skorzystam z bieżni. I tak, po... O, Jezu, zaraz się tutaj potknę. Już straciłam namiary, jak tutaj jest, wiecie, wymierzone wszystko. Odwrócę kamerę. Ja nie muszę się rozłączać z wami. Boże, trochę techniki i człowiek się gubi. Nieważne. Chciałam wam tylko pokazać, to nagrywałam też na TikToka. Jak jesteście z TikToka, to tutaj akurat nic nowego wam nie pokażę, ale jak z YouTube'a, to już wam prezentuję. Zrobiłam sobie taką prostą, zwykłą tabelkę właśnie na ten seventy-five day hard challenge. Zwykła, prosta, to jest aplikacja Notion, jeżeli ktoś jeszcze nie zna. Uwielbiam, kocham, cudowna, rewelacyjna. Jak nie macie Notiona, chociaż bardzo Wam polecam, bo jest darmowy w tej wersji podstawowej, to na przykład Google Sheetsy. Cudeńko. Ja też używam i Notiona, i Google Sheetsa używam codziennie praktycznie, także jedno i drugie jest naprawdę świetne. No i tutaj po prostu sobie wypisałam dni. Na razie mam do dwudziestu pięciu, bo później sobie po prostu tutaj będę dorabiać. Na dole mam też Weekly Progress Summary, żeby sobie to wszystko jakoś tam w miarę podsumować. I tak, co się zawiera w ogóle w moim challenge'u? dziesięć stron dziennie. Obojętnie jaka książka, nie musi być jakaś tam, wiecie, mocno naukowa, chociaż ja i tak bardzo lubię książki finansowe czytać, także no u mnie to jest aktualnie mm, Inteligentny Inwestor Grahama. E, także no, trochę dłuższą teraz książkę czytam, może do końca challenge'u mi się uda ją przeczytać. E, dwa treningi dziennie. I dlaczego dwa? Żeby był to właśnie hard challenge. Nie wiem, dlaczego sobie to robię, ale jakby sobie robię. E, jeden trening może być luźniejszy. Rozciąganie, joga, spacer. Drugi trening musi być mocniejszy. Bieżnia, bieganie, zajęcia taneczne, jakieś fitnessy, No takie wiecie, mocne treningi bardziej. Pilates na przykład na YouTubie bardzo Wam polecam. No i takie dwa. Uzupełnienie fitatu. Ja akurat z fitatu korzystam, wsior chyba jakby jaką tam aplikację. Po prostu, żeby uzupełniać, ile zażarłam danego dnia, żeby mieć na tym kontrolę. Nie, tutaj nie zarzekam się, że będę na jakiejś diecie, po prostu uzupełniać fitatu, żeby mieć na tym kontrolę, bo jak widzę, że już dobijam do tego limitu kalorii, to jakby sama się hamuję i to na mnie działa. Także u mnie akurat to się sprawdza, jeżeli, nie wiem, Wam się to nie sprawdza, to możecie sobie zrobić na przykład, że no jakąś tam dietę, coś tam wprowadzacie. Nic tam nie chcę akurat sugerować, na dietach się totalnie nie znam, także <laughs> mówię, jak ja tutaj zrobiłam i na mnie co działa. Nauka włoskiego. Ostatnio się wkręciłam bardzo właśnie w naukę włoskiego na Duolingo, bardzo Wam polecam, super apka. Mm. I tak, nie wiem, łatwo, przejrzyście to w ogóle jest zrobione, także naprawdę spoko. Dzisiaj już odhaczyłam. Wypić dwa litry wody dziennie. Mam bardzo duży problem z piciem wody, <laughs> dlatego sobie to wpisałam. Zazwyczaj wypijam może jedną, dwie szklanki dziennie, także no rozumiecie, o co kaman. Dzisiaj już wypijam ponad jeden litr, także może się uda, zobaczymy. Ogarnięcie giełdy, uwielbiam giełdować, także stąd też taki punkt. No i na końcu sobie dałam formułkę, żeby właśnie sobie monitorować postęp. No i żeby się po prostu to właśnie w ten sposób wyświetlało. Jak macie Notiona i chcecie mieć takie paski właśnie z podsumowaniem, to tutaj macie formułę, co trzeba wpisać, żeby właśnie takie paski się wyświetlały sobie. Zapauzujcie i korzystajcie do woli. No, także w sumie to tyle. Dobra, jakość tutaj na pewno będziecie mieć kiepską, bo nagrywam jeszcze przednią kamerką telefonu, żeby coś widzieć, czy wy mnie widzicie <laughs> jakby po prostu. I no wypadałoby zrobić jakieś porównanie formy sprzed i po, czy tam jeszcze w międzyczasie. Aktualnie mam na sobie leginsy, które są push-upowe, także no trochę są takie, wiecie, oszukujące. Jednocześnie bardzo Wam polecam, są bardzo wygodne i naprawdę super, super ekstra. Są z Gym Glamour, to jest model Push Up dwa zero, naprawdę ekstra. I też dzwony mam właśnie od nich, dostałam pod choinkę, <laughs> też są ekstra, bardzo je lubię. Na zajęcia taneczne właśnie je w sumie noszę. Może ściągnę koszulkę w ogóle, żebyście jakby było widać górę, no spodni nie będę ściągać, aż tak się nie będę roznegliżować.
Tak o wam się po prostu pokażę. No i nie wiem, może po prostu umówimy się tak, że ten fit check cały to będzie po prostu takie nagranie, <laughs> gdzie ja stoję tak o przed wami w leginsach. Znaczy, może tak o w ogóle zrobimy, żeby było widać, jak mi bebek wywaliło. Też jest wieczorem i ja mam challenge z piciem wody, także weźmy to też pod uwagę, bo już takiego bebzola też trochę nie było. No i święta. Plus Sylwester, gdzie jadłam dużo pizzy. Nieważne, bo to zaczynamy challenge. <laughs> Także może zrobimy po prostu tak, żeby było właśnie w miarę widać. No spodnie jakieś tam będę sobie zmieniać, także to będziecie też widzieć w innych dniach, po prostu te miałam pierwsze z brzegu. Także tak otóż wygląda. Od boczku widać boczki. Tak to <laughs> wygląda bez wciągania brzucha oczywiście. Drugi boczek. Tak to wygląda. No i tak to się prezentuje. No, bebzol troszkę się zrobił. Jeszcze jak tutaj naciskamy tymi leginsami, to no widzicie, jak się naciska leginsami, to jest taki, taki wałeczek się robi. A jak nie naciskają, to tak... Czy sobie właśnie tłumaczę to, że <laughs> może nie jest tak źle z moim brzuchem. Być może, ale nie jest też zbyt dobrze, także e, dlatego się zabieramy za ćwiczenie i za cały challenge. Także e, to był taki pierwszy wstęp do tego wszystkiego. E, dalej Was bardzo zachęcam do tego, żeby wziąć udział razem ze mną. I od razu też mówię, że... Czekajcie, wezmę Was w łapę, bo pewnie zaraz padnie telefon w ogóle, tak, ale super się przygotowałam. E, wziąłem jeszcze aparat, ale bateria jest rozładowana całkowicie. E, no, także e, nie musicie też robić hard challenge'u. Jak chcecie, to dołączcie. Możecie zrobić to totalnie na swoich zasadach. Wypiszcie rzeczy, jakie tylko chcecie w tej właśnie tabelce, czy w czym tam w ogóle e, chcecie. E, no nie wiem, na przykład, e, nie wiem, czytanie książki, malowanie, nie wiem, tańczenie, medytacja, joga, nie wiem, gotowanie samemu w kuchni na przykład. No naprawdę dużo rzeczy można wymyślić. Nie musicie robić dwóch treningów dziennie, możecie zrobić jeden i to na przykład spacer. Wymyślcie coś swojego. Działajcie. Jeżeli <laughs> chcecie zrobić ze mną challenge, to oznaczajcie mnie też na Instagramie. Nie wiem, czy można oznaczać kogoś na YouTube, na TikToku. Jeżeli tak, to też możecie mnie oznaczyć. Bardzo mi miło będzie. Będę Wam lajkować tam bardzo dzielnie. Także trzymam za Was kciuki. Trzymajcie też za mnie kciuki. I widzimy się jutro. Pa!